Witam wszystkich, nazywam się Kulwicka Dominika, mam 22 lata, trenuję zapasy, jest to sport olimpijski i startuję na zawodach w kategorii olimpijskiej 57 kg. Moja pasja zaczęła się od 8 roku życia. Koleżanka zabrała mnie, to było w szkole w podstawówce, w drugiej klasie. Wraz z koleżanką poszłyśmy na trening zapasów. No i ten sport mi się spodobał i tak w tym sporcie właśnie zostałam. Zabrałam też moją siostrę na treningi, no i do tej pory trenujemy razem. Mój pierwszy sukces, który odniosłam, to było w młodziczkach, Mistrzostwa Polski Młodziczek, zajęłam tam pierwsze miejsce. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Jestem wielokrotną medalistką Mistrzostw Polski w różnych grupach wiekowych, od młodziczek poprzez kadetki, juniorki, młodzieżówki i seniorki. Moim największym osiągnięciem jest medal na Mistrzostwach Europy w Serbii w 2015 roku. Zajęłam tam trzecie miejsce.